Minął tydzień, Piotr Seifert, witam Państwa dzisiaj w studiu w nieco innym składzie. Stanisław Obertaniec, dyrektor Radia Plus Legnica oraz Grzegorz Żurawiński, publicysta. Witam Panów. Wczoraj trafiłem na starą z trzynastego kwietnia Gazetę Wyborczą i tam tak wówczas pisano. Zwiększa się przewaga prezydenta nad, nad Andrzejem Dudą. Z badań zleconych przez sztab, sztab P O wynika, że wybory, że wyborcy postrzegają zaproponowany przez kandydata PiS temat przyjęcia euro jako zastępczy. Co ciekawe, prezydent najwyższe poparcie czterdzieści osiem procent ma w grupie młodych wyborców w wieku dwadzieścia pięć do trzydziestu czterech lata. I na koniec w Platformie są obawy, że wybory rozstrzygną się dopiero w drugiej turze, chociaż wydaje się, że wygra Komorowski, to dobry wynik Dudy może otworzyć PiS drogę do wygranej w jesiennych wyborach parlamentarnych. No widzimy, że te scenariusze, które były kreślone na miesiąc przed wyborami właściwymi, no zupełnie były inne. Ostatecznie.
Zupełnie były inne, choć ostatnia, ostatnie zdanie z tej analizy, że wśród, i to ważne, wśród działaczy Platformy Obywatelskiej są obawy o tą drugą turę, okazało się jak najbardziej uzasadnione. A ja myślę, że to nie były tylko u, u, obawy, ale takie ogólne rozleniwienie tych działaczy. A potem to się przeniosło. A jeżeli chodzi o samą analizę, ona zdaje się nie uwzględnia obecności Pawła Kukiza, prawda?
Yy, Tutaj Paweł Kukiz jeszcze na miesiąc ma bodajże chyba siedem osiem procent poparcia.
Czyli właściwie yy, widać tylko, że pojawił się i został odnotowany. A to się zmieniło jednak radykalnie. I ja myślę, że tu wiele czynników się na to złożyło i nie sama kampania. Kukiz uświadomił przez swoją obecność, taką medialną, celebrycką niemalże, e, że może być alternatywa dla e, czegoś, co zaistniało i trwa w, e, prze, przez lata. Czegoś, co umownie nazywamy popisem.
Kukiz ma szansę. Teraz widzimy ostatnie sondaże, jeżeli chodzi o zaufanie do polityków, jest na pierwszym miejscu.
A tego nikt nie wie, bo to jest jednak tajemnica. Wszyscy próbują rozgryźć to zjawisko i nie wiem, być może wielu będzie zawiedzionych polityków, bo, bo to jest człowiek, który jest w jakimś sensie niekoniecznie nie, negatywnym, nieobliczalny. Jest to jednak człowiek, który przyszedł z innego świata artystycznego i postanowił coś zmieniać.
A
A pan się tego obawia?
ja się nie obawiam tego, dlatego że z tego, co już się naczytałem o Kukizie, no to jego poglądy są na, na historię, na, na rzeczywistość bliskie mi. Także są tacy, którzy podejrzewają, że jest to jakaś tajna broń prezesa Kaczyńskiego. Ale to z kolei artyści, których głosy czytałem, mówią, że, że oni znają go długo i, i wszystkie ich rozmowy po koncertach e, ognisko siewały się wokół tam jakichś spraw, powiedzmy, różnych. Natomiast on, on zawsze o polityce, o historii. Kukiz zawsze historia, polityka. Na przestrzeni kilkudziesięciu lat, od kiedy go zna, czy Borysewicz, czy, czy, czy jacyś inni rockmeni.
No i podkreśla tutaj rolę swojego ojca, który...
Ale moim zdaniem,
Także to jest, tego się nie da z niego wyrwać i, i że on nagle się zmieni, będzie inny, będzie układał się do, do, do tych, ponieważ wymaga tego polityka. No, to mogą być bardzo, bardzo ciekawe i nieobliczalne sytuacje, które trudno przewidzieć.
A kto stoi za Kukizem? Widzimy, że, że
a i to jest, to jest sto razy ważniejsze niż to, kim jest Kukiz. Kukiz jest wytworem świata mediów. Czegoś, co ja nazywam...
nie pierwszy to polityk, który wykorzystuje taką szansę, którą właśnie chwila, moment historyczny daje, prawda?
Ja, ja myślę... Nie, dla mnie to jest klasyczny przykład czasów, w których żyjemy. Czasów tabloidowych, czasów mediokracji, mówiąc najkrócej. Czyli najpierw trzeba się przebić, najpierw dać się poznać, a potem możemy z tego na przykład czerpać profity, na przykład polityczne. I takim jest Kukiz. On nie ma żadnego programu. Jego jedynym programem jest sprzeciw.
Teraz powiedział, że jego program to postulaty sierpniowe.
Ale ważniejsze od tego, kim jest Kukiz, jest to, kim są jego wyborcy. I to jest, to jest klucz w ogóle do odpowiedzi, co się będzie działo już na jesieni. Ja myślę, że może czekać nas wszystkich ogromna niespodzianka i powiedzenie nie wszystkim elitom politycznym. Więc takie zadowolenie dzisiaj PiSu, że mamy wreszcie prezydenta, którego chcieliśmy mieć, prawda, bo to jest jednak prezydent wymyślony przez PiS, wybrany przez twardy elektorat PiS plus sprytnie, sprytnie zagospodarowane takie polityczne centrum, oni mogą się strasznie zawieść, i wszyscy politycy. A jak usłyszałem niedawno, chyba dwa czy trzy dni temu, wypowiedź wybitnego jednak polityka PiSu, byłego ministra kultury Kazimierza Michała Ujazdowskiego, który już niemalże rozdaje wicepremierostwo Kukizowi, to, to powiem krótko, mnie to rozśmieszyło, bo ja rozumiem te polityczne umizgi, natomiast yy, chciałbym powiedzieć, żeby politycy nie byli zaskoczeni, kiedy to Kukiz będzie dawał komuś wicepremierostwo.
Czyli daje pan mu bardzo dużą szansę.
Mówiąc krótko, za Kukizem jest armia ludzi sfrustrowanych, niezadowolonych, rozczarowanych, głównie młodych. Proszę zauważyć, że w drugiej turze sześćdziesiąt procent z nich zagłosowało na umownie zmianę, coś atrakcyjnego, bo zmiana zawsze się kojarzy z czymś lepszym, choć nie zawsze tak jest.
Może przynieść coś.
A czterdzieści procent za jednak Komorowskim, czyli za stabilizacją. Mówiąc krótko, jedni i drudzy głosowali przeciw. Jedni głosowali przeciw PiSowi, czy kukizowcy, a drudzy przeciw elicie władzy. I to wkurzenie na władzę w tej chwili jest głównym motorem, który może rozstrzygnąć o wyborach jesiennych.
Z czego to wynika? Czyli widzimy z jednej strony duża grupa ludzi niezadowolonych, którzy mówi, że nie, nam to się nie podoba, bo pracujemy na, za grosze, na złych umowach, nie możemy wziąć kredytów na mieszkania, więc ogromne rozczarowanie wiel, wiele, wielkiej grupy młodych ludzi. A z drugiej strony mamy właśnie takie informacje, które są przedstawiane, że Polska trzydzieste pierwsze miejsce z kraju, w którym żyje się dobrze, jeżeli chodzi o jakiś tam najnowszy ranking. Słyszymy złoty wiek, rozwój gospodarczy.
I to jest najśmieszniejsze, że i jedno, i drugie jest prawdą. Otóż aspiracje młodego pokolenia rosną szybciej, szybciej niż możliwość ich zaspokojenia.
Ale dajmy, dajmy, dajmy.
Widzę, że jestem pierwszy raz w tym programie, widzę, że będę musiał się przebijać trochę.
Pan Grzegorz też pierwszy raz.
Przez, tak? No.
Tak.
E, <clears throat> więc e, ja myślę, że po prostu te, to, o czym pan mówi, że jesteśmy zieloną wyspą, jak mówił, e, jak mówił jeszcze Donald Tusk, z której e, chce uciec właściwie już prawie każdy młody człowiek, bo, bo wczoraj miałem spotkanie z człowiekiem, który ma szesnastoletnią córkę i mówi, że oni kończy szkołę, no już jest w liceum, mówi, tam już wszyscy się pakują, każdy myśli gdzie, jak, oni po to są, żeby nauczyć się języka i parę, parę umiejętności i, i, i uciekają. Po prostu Polska, ta zielona wyspa, to jest wyspa, z której się ucieka. I najgorsze jest to, że często są to osoby, które nawet nie musiałyby uciekać, bo tu mają jakieś szanse, ale jest to kraj, który, w którym się, ci młodzi ludzie tak mówią, w którym on nie chce tu być. Po prostu jest to jakby nie tyle kraj niemodny, tylko po prostu nie, nie ma atmosfery, w której ci młodzi ludzie czują, że przed nimi jest jakaś szansa, że jest jakiś rozwój, że to jest państwo, z którego mogliby rzeczywiście być, mogliby się utożsamiać. Oni mogą być równie dobrze tu, tu i tu. I te wszystkie rzeczy, o których pan mówił przed chwilą, że które to miejsce mamy i tak dalej, to, to jest jakby takie zaklinanie rzeczywistości, bo, bo owszem, no, wydaje mi się, że Platforma Obywatelska w ogóle cierpi na dobre samopoczucie. Sama się jakby żyje w jakimś własnym, własnym takim <laughs> świecie oderwanym i teraz ten kubeł zimnej wody na, na, na głowę Platformy świadczy o tym, że oni nie mogą się tym pozbierać.
To powiedzmy, jakie scenariusze na przyszłość. Platforma ma szansę i ci politycy widząc i otrzymując, i, i otrzymując ten kubeł, i otrzymując, i otrzymując ten kubeł zimnej wody, mają szansę na, na zmianę i na dobry wynik.
Napisałem ostatnio felieton, który ma bardzo zna...
Ostatni sondaż widzimy, że daje im w zasadzie jeden procent więcej tylko niż Kukizowi. Są na, na drugim miejscu i jeden.
Napisałem taki felieton, tytuł chyba wszystko powie. Prysznic i po nic.
E, otóż uważam, że nie zrozumieli powodów porażki. Już te poniedziałkowe atakowanie prezydenta Komorowskiego, prawda, że on, odcinanie się, tak, on przegrał, my nie przegraliśmy.
Odcinanie się.
To było kompletne niezrozumienie sytuacji. Przegrała Platforma.
Wycofali się szybko z tego.
Prze- no, wycofali się, ale oni nadal nie zrozumieli. Jest taki bardzo fajny przekaz, nie? Aha, zapewnianie, że wiemy już, co się stało, prawda? Zawiedliśmy, byliśmy zbyt aroganccy, oderwani od ludzi, nie mieliśmy programu dla młodych. I to jest kompletne właśnie niezrozumienie sytuacji. Nie programu dla młodych. To młodych trzeba dopuścić po prostu wprost do polityki. To oni mają sami o sobie decydować i głosując na Kukiza w, w pewnym sensie oni właśnie to wyrażają. Swoją wielką ochotę partycypacji. Pan Stanisław należy do pokolenia tych trzydziesto-dwudziestopięciolatków, które zmieniały system w Polsce. I dorosło nowe takie pokolenie, które też chce zmiany systemu.
To jak pan to wytłumaczy? Janusz Korwin-Mikke, najstarszy kandydat, a na sali w Legnicy sami młodzi ludzie.
To, to właśnie w tym samym mogę to wytłumaczyć. To nie jest tak do końca ważne, kto niesie tę ideę. Tutaj może na przykład Paweł Kukiz nieść pewną ideę zmiany, ale zmiany nie dla młodych, tylko takiej zmiany, w której to oni będą y, głównymi uczestnikami.
I według pana Platforma Obywatelska pozbiera się y, po tej sytuacji? Czy się będzie w tej partii sypało? Jaka jest przyszłość Grzegorza Schetyny?
No myślę, że wybory powiedziały, że ta partia już <clears throat> powinna odejść i myślę, że to nie jest, nie jest takie dalekie, to nie jest, i nie jest to coś nowego i nie jedna partia zniknęła na przestrzeni tych dwudziestu pięciu lat. Myślę, że próbuje szykować sobie łódź ratunkową w postaci partii Balcerowicza i, i pana, pana Petru.
Petru.
Nie, tak, no partia, która nie istnieje, ale już jest jakby na siłę kreowana w mediach jak, jako, jako byt istniejący.
Nowoczesna kropka P L.
Jest to byt w głowie może pana Petru i paru e, strategów politycznych w Platformie, że trzeba coś stworzyć, gdzie można e, usadowić, chociaż trochę uratować ludzi Platformy Obywatelskiej. Myślę, że to jest taka, e, taka łódź ratunkowa. A sama partia, no to oczywiście, że wyborcy powiedzą, ale myślę, że to, że, że widzę tu, widzę to marnie los Platformy.
Schetyna?
To są, ja przepraszam, że jeszcze, to są takie tłuste koty nażarte, które po prostu już, już wyżarły prawie wszystko.
Schetyna.
I przecież proszę spojrzeć to, co się działo, to było żałosne tu w Legnicy. Gdzieś pod koniec dwa billboardy się pojawiły. Zero plakatów. Pan prezydenta wyprowadzają, tak się czuli niepewnie na swoim gruncie, że prezydenta Komorowskiego wyprowadzają tylnymi drzwiami, żeby... To po prostu jest defensywa, to jest panika i oni po prostu otworzy, otwierają oczy, że, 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 że ktoś ich nie lubi.
Na pewno popeł...
Uważali się, że są tacy kochani.
Na pewno popełniono wiele błędów.
Nie, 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 nie zgadzam się, że panika, natomiast zgadzam się, że rozleniwienie, że takie nażarcie się władzą, taka Przyjęcie tej zasady, że nam się ta władza prawie że należy, bo ona jest, czerpiemy z niej, tak.
Okopanie się na swoich pozycjach.
Poza tym no, trudno poważnie traktować partię, która walczy sama ze sobą. No przecież to, co dzieje się w, w Platformie wewnątrz, przecież woła o pomstę do nieba, prawda? Zwalczające się frakcje. Każdy chętnie drugiemu by nogę podłożył. No to jak taka partia może aktywnie walczyć o władzę?
To jak w tej walce, w tej sytuacji, w tej partii, jakie, o jakie losy będzie, będzie polityczne miał Grzegorz Schetyna?
Ja nie mam zielonego pojęcia, ale niewątpliwie
To jest szansa dla niego?
bardzo trudno jest to powiedzieć. No nie będę się wymądrzał, gdy naprawdę nie wiem. Ja mam takie jakieś intuicyjne wrażenie, że szansą dla Platformy jest wreszcie zwinięcie skrzydeł. Ona latała szeroko, prawda, miała swoje lewe skrzydło i tak dalej, prawe. I to właściwie to tak zapewniało, załóżmy w dwa tysiące jedenastym roku, jej możliwość ogarniania sporej części elektoratu, ale tak się nie da rządzić.
Sceny politycznej.
Bo potem się okazywało, że żaden projekt nie przechodził już wewnątrz Platformy, zwłaszcza te, które dotyczyły istotnych spraw obyczajowych, etycznych i tak dalej.
No i prawą stronę zagospodarował PiS, a więc Platforma Obywatelska może co najwyżej gospodarować i po części to zrobiła, prawda, lewą stronę i przyciągała y, politykę.
Skutecznie? Nie, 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 nie. Problem jest, że jeszcze nic nie zrobiła. Nic nie zrobiła.
No ale widzimy, S L D, jak mówiliśmy wcześniej, praktycznie nie istnieje, umarło.
No tak, ale są, są wyborcy, tylko nie wiadomo, kto ich zagospodaruje. Być może Kukiz, o paradoksie, ponieważ nie wierzę w to, że Kukiz jest sam z siebie takim naturalnym sojusznikiem yy, PiSu.
Kukiz.
Ponieważ jego wyborcy również, moim zdaniem, odrzucają to, to wszystko, co jest związane z tym nieustającym, wieloletnim podziałem i sporem Platforma, PiS, Platforma, PiS, spisek smoleński albo coś tam jeszcze innego.
Nie, sztucznie, sztucznie podział wykreowany przez Platformę, dlatego że tylko atak na PiS dawał im ciągle wysokie słupki poparcia, ale to też przestało działać.
Ale zaczęło działać, że atak na Platformę, yy, czyli ten rząd jest fatalny, musi odejść i tak dalej, bez argumentów i bez pozytywnego programu.
Jednocześnie
Czyli odwróciła się sytuacja, tak?
Odwróciła się sytuacja.
nigdy nie chciał, nie chciał właściwie współdziałać. Są momenty... Chodzi o to, że sposób traktowania opozycji przez te osiem lat rządów Platformy był taki, że się opozycji nie traktowało jako po prostu opozycji, czyli z którymś podmiotu, z którym się konkuruje na argumenty, z którym się dyskutuje, z którym się walczy, ale w jakiś sposób, który ma pewne granice, ten, tylko cały czas kwestionowano niejako sens i, i bytu samej Platformy. To odsyłano nas gdzieś tak jakby poza Sejm, po prostu jakby to nie byliśmy traktowani jak opozycja, tylko jakieś ciało wrogie, obce, wrogie Polsce w ogóle. To w ten sposób straszono PiS-em cały czas. I to się, ta narracja się zawaliła. Przecież W tej chwili. I przecież Tusk pozbył się wszystkich, którzy chcieli współdziałać. Zyta Gilowska odeszła. Ten, ten zwornik, jakim był, był, był ten Rokita, też odszedł.
Do PiSu.
Przecież on miał być tym, tym mostem między Platformą a PiS-em. Wszystkich tych, którzy chcieli współpracy szerokiej koalicji, on się, Tusk się pozbył, wreszcie sobie sam poszedł. Natomiast
A, a porozmawiajmy.
to się teraz już... Ja myślę, że jeszcze skończę. Myślę, że wyborcy, czy właściwie ten aparat Platformy, bo wyborcy to zobaczymy, liczy na to, że znów się znajdzie jakaś czarodziejska sztuczka, bo wiele razy Platforma miała tyle afer było, że, że zdawałoby się, on już teraz, to już oni, to już koniec, już słupki spadną, już koniec z Platformą. Zawsze spadali na cztery nogi, ale to, to był ten złotousty Tusk, który potrafił każdą klęskę przemienić w sukces i jakby zaczarować Polaków, ale teraz to już nie działa po prostu.
Pani premier Kopacz y, y, przetrwa, będzie liderem tej partii. Słyszymy tutaj różne głosy, że jednak to jest osoba, która tej odpowiedniej pozycji nie może, no nie ma takich umiejętności, żeby to wszystko trzymać.
Pani premier brakuje przede wszystkim charyzmy. Żeby być przywódcą politycznym, trzeba mieć coś więcej niż tylko na przykład to, że ona była naprawdę dobrym ministrem.
A jest taki polityk w Platformie, który ma taką charyzmę i nadawałby się na to stanowisko lepiej?
I, to, i, i, powiem, i powiem, że ja go nie widzę. Grzegorz Schetyna niewątpliwie jest bardzo zdolnym politykiem, ale ja nie wiem, czy on ma charyzmę. Naprawdę, ja tego nie widzę, tej charyzmy w nim. Niewątpliwie byłby w stanie stworzyć nowy jakiś projekt polityczny, bo Platforma musi go mieć. Platforma musi wreszcie za czymś stać, czegoś bronić, mieć jakąś wizję państwa.
Charyzm... Grzegorz Schetyna zawsze trzymał się troszkę gdzieś z tyłu.
Wizja pod tytułem, że się rozwijamy, jest wizją pasywną. Ona jest prawdziwa. Żeby zapewnić Polsce rozwój i pewną modernizację. Ona jest prawdziwa, ale kogo ona przekona? W polityce potrzebne są pewne idee, za czymś trzeba się opowiedzieć. I myślę, tego brakuje. Takim dobrym przykładem było to, że mądra reforma emerytalna, ją można oczywiście udoskonalać, poprawiać, ale oczywistość, że musimy pracować dłużej na emerytury, żeby one były jakiekolwiek, nie była w ogóle broniona. Jeżeli ktoś mówił w tej, w tej kampanii wyborczej, należy wrócić do poprzedniego systemu albo jeszcze obniżyć wiek emerytalny, to mówił po prostu głupoty i to niebezpieczne głupoty, bo już dziś system ten zabezpieczeń społecznych jest totalnym bankrutem. Przecież państwo z budżetu dopłaca do KRUS-u i zusu osiemdziesiąt miliardów rocznie i ta kwota będzie rosła.
No ale w, ale w dziewięćdziesiątym ósmym roku, kiedy robiono reformę emerytalną, mówiono o tym, że będziemy mieli indywidualne konta, że będziemy zbierać na siebie, że się kończy,
No i świetnie na tym zarobiły firmy ubezpieczeniowe.
że się kończy z, ze wspólnym workiem, wrzucaniem, teraz będzie nowocześnie.
No i to była pomyłka, to była pomyłka rządu A W S-u i premiera Buzka, który przeprowadził inne, celowe i słuszne reformy.
Ja myślę, że, <clears throat> ja myślę, że nasz czas się kończy, nie programu, tylko polski czas się kończy. Niedługo będziemy jednym wielkim oddziałem geriatrycznym.
takim, gdzie, gdzie to jest taka umieralnia, gdzie będą starzy ludzie sami. Młodzi chcą wyjeżdżać, nie chcą mieć z tym krajem nic wspólnego, bo ten kraj ich nie porywa, nie stawia, tak jak pan Grzegorz powiedział, przed sobą jakichś wielkich celów, które powodują, że my tutaj rośniemy. I, je, i to już jest chyba najwyższy czas, żeby po prostu skończyć z tą wojną polsko-polską, żeby po prostu znalazł się ktoś, kto ten naród połączy, bo naprawdę nasz czas się kończy. To jest, i to jest, to jest matematyka.
No ale żeby skończyć wojnę polsko-polską, to Macierewicz, Ziobro i Kaczyński muszą odejść, tak samo jak Tusk.
Nie muszą odejść. Po prostu, po prostu już nie ma czasu.
Przecież przykład, przykład,
Musi być tylko zgoda i
Panowie, panowie,
przykład prezydenta,
jedność może nas...
rzeczywiście musimy powoli kończyć.
którego wybraliście, jest bardzo dobrym przykładem, że Polska oczekuje również nowych twarzy.
I on, i on właśnie do tego zmierza. To jest to, co, o czym mówię.
Zobaczymy, jak będzie. Ja na koniec tylko jeszcze jedno pytanie. Jakbyśmy mieli mówić o politycznej przyszłości, powiedzmy, według panów, Kukiz na tej scenie politycznej będzie miał ile punktów, zdobędzie które miejsce w tej układance?
Ja myślę, że może nawet wygrać jego formacja jesienne wybory, bo jest, będzie do tego dobrze przygotowana przez fachowców od robienia dobrej polityki, którzy w nieodległym Lubinie już nad tym pracują.
Niedługo kongres, mamy tam zobaczyć program yy, i szczegóły propozycji.
Natomiast chciałbym jeszcze, bo zaraz pewnie sko- skończy się ten program.
Chwilkę, chwilkę, to spytajmy jeszcze z pana Stanisława.
Ja myślę, że wynik będzie miał dobry, ale niekoniecznie aż taki, aż tak wysoki. Mam, mam...
Druga lokata? Trzecia?
Tak, druga.
Druga lokata. Nawet pierwsza, druga.
Nawet pierwsza. Ale ja bym chciał na coś zwrócić uwagę, na co jest takie pomijane. A najniebezpieczniejsze, i od, no, Platforma już dostała, że tak powiem, prosto w nos. Może na jesieni dostać i PiS w nos. Bo naj, naj, najniebezpieczniejsze jest oszukiwanie. A mamy, a mamy to w Legnicy do czynienia, no żeby już nie, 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 nie tylko po, po kraju biegać. Proszę zobaczyć, co się stało. Otóż w Legnicy mieliśmy wybory samorządowe i ludzie, wyborcy, chcieli zmiany władzy. Chcieli zmiany władzy. Osiem y, mandatów Platforma, osiem PiS, trzy y, Porozumienie dla Legnicy, co daje ile razem? dziewiętnaście. dziewiętnaście mandatów za zmianą. A co się zmieniło? Nic się nie zmieniło. Oprócz tego, że pan prezydent sprytnie zagospodarował y, jedną polityczną stronę.
Musimy kończyć. O polityce loka- lokalnej na pewno będziemy jeszcze w przyszłości mówić. Dziękuję panom za uwagę, dziękuję państwu. Stanisław Obertaniec, Grzegorz Żurawiński, Piotr Seifert. Dziękuję, do widzenia.